Cześć, witajcie w drugim vlogu Siedlisko od Kuchni. I jak widzicie, nie znajdujemy się w siedlisku. Coś tu nie pasuje, znajdujemy się w Lublinie, ponieważ tutaj zaczyna się nasza historia siedliskowa. Chcę Was zabrać na wycieczkę, czyli pokazać całą moją drogę, jak jadę do Sobiboru i zobaczymy, co nam dzień przyniesie, a w planach mamy parę ciekawych rzeczy, w tym może i choinkę, także zapraszam. No, mało rzeczy, a ciężko. Dobra, co my tu zabieramy ze sobą? Zabieramy podnośnik typu high lift. Bardzo ważna rzecz na wszystkie awaryjne sytuacje. Zabieramy do tego naszą nieśmiertelną lampkę. Jest tutaj lampka taka nocna. Zabieramy plandekę na nasz projekt. Projekt, żeby zabezpieczyć drewno przed zimą. Część druga. No i co my tu jeszcze zabieramy? No jak to? Najważniejsza rzecz, siekiera. W końcu dzisiaj czeka nas misja choinka, więc bez siekiery ani rusz. Zobaczymy, czy nam się przyda, czy nie. Warto wziąć. I bierzemy też zapas książek do naszej sobiborskiej biblioteczki, w tym rysunki.
Gumno.
Gumno, 100 rysunków. Proszę. W klimacie.
Ech.
Dobrze gotuj, nie żartuję, potem z tobą poflirtuję. To są makatki, które mamy w Sobiborze.
Kuchenny seks.
To nie jest kuchenny. Najważniejsza pozycja. Koty i kocięta. Dobra. Gotowi do drogi, palimy bestię i tutaj, jak jeden z moich wiernych widzów zauważył, mówię, palimy bestię, świeci się kontrolka check engine. Ale słuchajcie, to nie jest check engine, to jest po prostu kontrolka turbodoładowania. Także wszystko jest w porządku. Pierwszy sukces za nami, paczka odebrana. Mała, ale ważna. Jedziemy dalej. Odebrać kolejną paczkę. No słuchajcie, ja tu mówiłem przed chwilą, że jedziemy upolować choinkę, a to jest po prostu pogoda wiosenna. 10 stopni, słońce świeci, wiosna. Mamy to, kolejny sukces, kolejna paczka odebrana. Teraz jedziemy odebrać wino, które będziemy pić na święta w Sobiborze. Także ciach. Dojeżdżamy teraz do naszego dostawcy z winami. O, tutaj widać, skręcamy. O, tutaj.
I tu jest mikołajowe wino. Mamy wina, ale nie myślcie, że to tylko tyle, że to całe zapasy. O nie! To jest tylko część wina, którą zapomnieliśmy odebrać za ostatnim razem, jak tu byliśmy. Cała reszta jest w Sobiborze. Co my tu mamy? O tak. <laughs> Słuchajcie, przyjechałem <laughs> się będę śmiał. Przyjechałem teraz odebrać ławeczki. Pewnie pamiętacie, w pierwszym filmie, na koniec filmu siedziałem na ławce i tutaj czuję wyzwanie logistyczne, ale może będzie ogarnięte. Także idziemy po ławkę. Ławkę, bo dwóch nie zmieścimy. Czy może stopę wezmę w pierwszej kolejności? Jest co nieść. Jest parę kilo. To jest stopa, która będzie wbita w ziemię i o nią będzie oparty element konstrukcyjny, taka wiaty, która nam podpróchniała w ziemi. To wygląda. Dobra, idziemy po ławkę. Ławki są ręcznie kute, z drewnianym siedziskiem. Spójrzcie, jaka ładna. Bardzo ładne. No słuchajcie, nie jest źle. Ławka się zmieściła. Co prawda jedna, a nie dwie. Ale jest dobrze. Zobaczcie, jaka ładna. Potem wyjmę, to pokażę, ale spójrzcie na te detale. Super. Klimat siedliska jak nic. Dobra, to ładujemy teraz graty do środka i lecimy dalej. Sukces jest prawie całkowity. Chyba nie zmieszczę tej stopy, bo nie chcę poniszczyć ławki w środku. Ładna, świeżo malowana, nie ma co rysować, także stopy odkładam i jedziemy w następne miejsce.
Ciężarówka siedlisko Sobibór. Wjeżdżamy już z Lublina. Po prawej widzicie zachodzące słońce. Zaraz będzie się zaczynać robić ciemno. A ja się zaczynam śpieszyć, bo mam dla Was niespodziankę i chciałbym jeszcze złapać trochę światła. Zaraz dojeżdżamy, ale zobaczcie, jak to jest ładne. Jeszcze jest piękne światło, bo słońce zachodzi. Tutaj mały voiceover, bo zepsuł mi się mikrofon, ale mówię Wam o tym, że przyjechałem do Stowarzyszenia Pogotowie Leśne i chcę Wam pokazać parę zwierzątek, którym możecie pomóc, wspierając ich inicjatywy, a tutaj wyrażam swoje zdziwienie, bo powitał mnie lis. Widzicie, kto tu siedzi? Jak się woła na liski?
Chodź, chodź.
Chodź, chodź. <laughs>
To jest takie uniwersalne zawołanie.
Chodź, chodź. Coś je. Dobra, zostawimy go, żeby samochody pilnował. Chodź, maluchu.
Dużo innych rzeczy jest do roboty, a tak to.
Nie wiedziałem, że jeży tylną nogą się drapił po brzuszku.
A widziałeś, jaką mają długaśną tą nogę? <laughs> Potrafią sobie ją wywinąć na plecy. Mamy szołów, ten z połamanymi skrzydłami, no, piórami.
Myszołów. Też ma jakieś skrzydła połamane, uszkodzone.
Nie, on jest struty był, wszystko otruł.
Ojej.
Prawdopodobnie ktoś wykłada padlinę zatrutą dla lisów i to jest bury.
Bury.
I wylazł, wiesz, całą noc chodził i zobacz sobie, jak sobie nogi poździerał.
No właśnie widzę, że to jakieś rany ma takie.
No, masakra. A zawsze, wiesz, jak go wypuszczam, to muszę mu bandażować te nogi.
Bo on ma niedowład tylnych nóg, bo ktoś go postrzelił, tak?
On, tak, zatruwy dostał, no.
Dlatego musi być w butach, żeby sobie nie ranić nóżek.
Tak. No to cały się poździerał.
Okej. Bidula, no. Dobra, pokazałem wam parę zwierzątek, które tutaj znalazły swój ratunek i ostoję w stowarzyszeniu. Na dole w opisie umieszczę wam linka do pogotowia leśnego i też sposób, w jaki sposób można wspierać. Zachęcam, polecam i koniecznie wspierajcie taką inicjatywę, bo naprawdę warto.
Jedziemy do Sobiboru. Teraz jechaliśmy drogą piasecką na Chełm. Właśnie wjeżdżamy do Cycowa i teraz mamy prostą drogę do Włodawy przez Urszulin i potem z Włodawy do Sobiboru. Włodawa gotowa do świąt. Ładnie udekorowana. Już w Sobiborze. Plan jest taki, żeby A. Ustalić plan, B. Coś zjeść, C. Pojechać po choinkę. Także do dzieła. O, już klimat. Jest już klimat świąteczny jak nic. No nie no, moc bombek. Ale będzie akcja. Musimy kupić odpowiednio dużą choinkę, żeby je wszystkie zmieścić. Jej. <laughs> Ile tego jest? Sądząc po ilości bombek, święta w siedlisku będą udane. I to tylko jeden stół. I tutaj mamy prawie 140 bombek na jednym stole. Na drugim podobnie. I jeszcze mamy trzeci stół. Strzelam, że mamy z 300 bombek. No dobra, to nagle pojechać po choinkę to pikuś. Kto ją potem ubierze? Plan ustalony, a teraz jemy zupę. Jest to białoruska zupa z grzybami. Widać grzybki, widać marchewkę i widać... Co to jest? Pietruszka? I kasza. No to smacznego. Zupa zjedzona, jesteśmy gotowi, żeby jechać i pomyśleliśmy, że zamiast brać zwykłą przyczepę albo ładować choinkę na dach, to weźmiemy lawetę od łódki. Jest długa, nie ma burt. Tak to wygląda. Także w sam raz. Tutaj mam pasy, mam rękawiczki, wszystko gotowe. Także lecimy. No proste, że nie mamy wszystkiego to, co było potrzebne, żeby pojechać po choinkę. To jest to, co jest potrzebne. Czyli asygnata. Choinka. Dobra, teraz możemy lecieć. Dobra, choinka jest upolowana. Nie wiem, czy coś widać. Teraz ściągamy ją pasem tutaj do przodu.
A tu ją podwiążemy po prostu.
Tak, ja mam pasy, to zaraz ściągniemy. I co, jeszcze jedną bierzemy? No idealnie. A tutaj nie wiem, czy widzicie, ale zobaczcie, co jest. Stoi sowa sobiborska. Taka sama rzeźba jak u nas w Sobiborze. Stanęła na 600-lecie naszej wsi. Ładny haszczyk. Piękna. <laughs> Oj, szkoda, że nie ma więcej światła. <laughs> No pięknie. To może jeszcze jedną.
Nie.
Jeszcze się parę zmieści.
Podwiążmy to, żeby to się nam nie zniszczyło po drodze.
Bierzemy, wiążemy. Nie wiem, czy coś widzicie, ale z poświęceniem tutaj telefonu kręcę akcję choinka. Już na miejscu. Stoimy pod dużą stodołą. Dobra, nadchodzi wiekopomna chwila, wnosimy choinkę. Jestem gotowy. Trochę z rozpędu musimy machnąć. Tara-ta-ta-ta-ta. Tada! <laughs> Dobra, choinka w środku. A w tym będzie stała. Super klimat, pasuje. Postawimy choinkę i mamy ją zamiar przywiązać tutaj na górę do tych dwóch belek.
Tak się czeka. Nie dźwigaj tego, że przed sobą.
To się wytnie, że pracujesz tu fizycznie.
Zachciało nam się dużej choinki. Uwaga na lampy.
Lampy.
I będzie prawie do sufitu.
No.
Bartek ledwo, ledwo podtrzymuje lampa.
Podtrzymuję. Lampa.
Jezu!
Z poświęceniem.
O ja cię.
No. Dobra, tu jestem w stanie trzymać na czubek.
Jacek na drabinie, nie widać Jacka.
Trzymasz tak?
Choinka ma nie wiem ile, z 6 metrów. Marzenia się spełniają. O ja cię.
To działa. Choinkę mamy już postawioną, zabezpieczoną, przyczepioną.
Tylko w zależności od tego.
Słowem stoi. Czeka nas jeszcze ubieranie lampek na choinkę. Bombki sobie odpuścimy chyba na później. Tutaj widzicie, co nas czeka. Skala problemu. No, chyba z 400 bombek.
Może kłopotliwe, nie?
Tak. Ale co to dla nas? Damy radę. Natomiast teraz czeka nas małe aperitivo. I tutaj mamy oscypek regionalny, ser z czarnuszką, ser z pestem, ser z grzybami, też robiony regionalnie, pieczywo z ziaren pieczone przez nas i papryka w occie. Także smacznego. Aperitivo szamnięte. Idę teraz ubierać choinkę w lampki. Spójrzcie na to poświęcenie. Podrapane ramiona. 100% zaangażowania. Wracam do Was już z ubraną choinką w lampki. Także 3, 2, 1, ciach. I oto choinka ze światełkami. Godzinę później, ale zawsze. Dobra, słuchajcie, dzisiaj kończymy vlogaska. Jest 11:30. O, jeszcze pierwsze bombki będziemy wieszać.
No ale to w głębi, żeby...
Dobra, myślę, że dzisiejszy dzień możemy ogłosić jako sukces. Choinka stoi ubrana. Jutro nakręcę jeszcze przygotowania do świąt, a dzisiaj się z Wami żegnam i do następnego.